Opiekunowie rodzinni to osoby, o których w Polsce mówi się coraz więcej i coraz częściej. Głównie dlatego, że rośnie liczba ludzi, którzy potrzebują opiekunów rodzinnych, potrzebują ich wsparcia i obecności. Kim są ci ludzie? To osoby niesamodzielne, niesamodzielne ze względu na niepełnosprawność, zarówno dzieci, jak i osoby dorosłe. To niesamodzielni ze względu na zaawansowany wiek wiążący się z wielochorobowością i niedołężnością. To również grupa osób niesamodzielnych ze względu na ciężką, przewlekłą, czasami obłożną chorobę, którzy nie są w stanie sami funkcjonować. Opiekunowie rodzinni zazwyczaj nie mówią o sobie jestem opiekunem rodzinnym. Mówią jestem mężem, jestem żoną, jestem synem, córką, wnukiem, siostrą, bratem. Zależy nam na tym, aby także uzmysłowili sobie, że są opiekunami rodzinnymi, bo są niezwykle ważnymi partnerami dla opiekunów formalnych z systemu ochrony zdrowia i pomocy społecznej, lekarzy, pielęgniarek, pracowników socjalnych, fizjoterapeutów. Bez opiekunów rodzinnych ci formalni nie będą w stanie zapewnić opieki wszystkim niesamodzielnym.